Ja dopiero zaczęłam pracę marzeń, <laughs> więc ja się teraz skupiam na tym, co dzieje się tu. My oprócz prowadzenia wydań przygotowujemy też się do rozmów poza studiem tutaj Dzień Dobry TVN, więc to też wymaga od nas przygotowania, dokumentacji, pogłębionych badań na temat naszych gości, rozmów z nimi, więc jest co robić, więc nie cierpię na to, że w tym roku nie uda się nam nigdzie wyjechać na zimę. My każde wydanie przygotowujemy już na kilka dni przed. Ostatnie 24 godziny przed to już jest bardzo intensywna praca nad każdym materiałem, nad każdym gościem, szukanie na ich temat wszelkich informacji. My oczywiście dostajemy bardzo bogatą dokumentację. Słuchaj, powiem Ci, że jak zaczynałam, to <laughs> jak dostałam dokumentację dotyczącą, mieliśmy temat, jak zmieniały się stroje wakacyjne na przestrzeni lat i w takim ujęciu całego wieku. I powiem Ci, że ta drobiazgowość tej dokumentacji po prostu była fascynująca i za to też uwielbiam pracę w Dzień Dobry, że dowiadujesz się rzeczy, których zapewne nie miałabyś okazji zgłębić w danym momencie. Nie miałabyś możliwości dowiedzenia się na ten temat tak wiele, a tu Dzień Dobry każdego dnia zaskakuje naprawdę różnymi tematami. My, zaczynając każdy program, mamy go rozpisany w ramkach, mamy go rozpisany w scenariuszu i my dobrze wiemy, ile czasu mamy na każdą rozmowę, co po sobie następuje. My to wszystko przygotowujemy na tyle dobrze, że mamy już w pamięci każdy element, który się wydarzy. Ale przecież świat pędzi, dużo rzeczy się dzieje w międzyczasie. My mieliśmy już tak trywialne rzeczy, jak to, że na przykład spada pogoda, która miała być, więc musimy przyjść i przez dodatkowe kilka minut rozmawiać z widzami, czy sytuacje, które dzieją się na świecie, dotykają nas i myślimy właśnie przez słuchawkę z producentami, wydawcami, jak na to reagować. Więc wiesz, świat niestety zewnętrzny nie rozpieszcza nas ostatnio dobrymi wiadomościami i tych tragedii dzieje się wiele i zaczynamy na program na przykład w dobrym nastroju, a dowiadujemy się, że nagle coś się dzieje, czy w Korei, czy Turcja i Syria, czy coś za naszą wschodnią granicą. Więc my musimy reagować na bieżąco cały czas i staramy się to robić. I oczywiście jesteśmy w kontakcie z naszymi wydawcami, producentami.